Witam bardzo serdecznie, z tej strony songoAF i zapraszam na kolejny vlog pod tytułem Poradniki Songa. W dzisiejszym vlogu zajmiemy się ostatnią rzeczą związaną z naszą dietą. W pierwszym poradniku zajęliśmy się obliczaniem zapotrzebowania kalorycznego, w drugim obliczaliśmy nasze wartości odżywcze, a w tym vlogu zajmiemy się już rozpisywaniem diety. Także bez jakiegoś przedłużania zaczynamy. Posłużymy się naszym przykładem znowu. Będzie to wynik, który nam wyszedł przy obliczaniu wartości odżywczych, czyli 4039 kalorii, białko 303 gramy, tłuszcze 90 i węglowodany 505. Przejdźmy do strony potreningu.pl. Jest to bardzo fajna strona, już praktycznie jest tu bardzo dużo posiłków. Wystarczy tylko podać, prawda, wagę posiłku i mamy już wszystko ładnie tutaj obliczone, ile ma kalorii, ile białka, tłuszczy i węglowodanów. <clears throat> Więc to, tak jak też obliczaliśmy wcześniej, jest to osoba o typie budowy ektomorfik, waga 90 kg. Po dodaniu, prawda, po dodaniu kalorii wyszło 4039, czyli, prawda, tutaj budujemy masę. Także dajemy pierwszy posiłek. Pierwszy posiłek przyjmijmy, że jest około godziny 7. Jest to śniadanie. Śniadanie 1. <coughs> I co na pierwsze śniadanie? Śniadanie powinno zawierać wszystkie elementy odżywcze, czyli powinno być śniadanie zrównoważone, praktycznie 1 do 1, białko, tłuszcz i węglowodany. Oczywiście to jest tą dietę, którą użyjemy teraz, to można ją Ten plan potraktować jako plan numer 1. Najlepiej sobie zrobić kilka różnych planów, żeby to jedzenie nie było takie monotonne. Chyba że nie macie jakichś zastrzeżeń i możecie jeść praktycznie cały czas to samo, to możecie mieć tylko jeden plan żywieniowy i wystarczy Wam na pewno w 100%. Zajmijmy się śniadaniem. Więc co na śniadanie? Na pewno coś szybkiego i coś, co ma z pewnością dużo zrównoważonych tych wartości, czyli tyle samo białka, węglowodanów i tłuszczu. Zacznijmy od jaj. Przyjmijmy, że jest to jedno średnie jajko, około 60 gram. Ile sztuk potrzebujemy? I to jest oczywiście całe, czyli liczymy żółtko i białko. Tutaj mamy ile sztuk, wybieramy 5. <coughs> W 5 sztukach mamy 33 gramy białka, 25 tłuszczy i 2 węglowodanów. Tego nie będę Wam tutaj cały czas czytał, żeby nie zajmować niepotrzebnie czasu. Kolejny produkt to będą płatki owsiane, około 70 gram. Następny składnik, następny produkt to są <clears throat> możemy dodać orzechy włoskie. Oczywiście to jest według uznania około 15 gram. Do tego można stosować cukry proste, czyli na przykład miód pszczeli, też tutaj niedużo, około 15 gram. I do tego, prawda, możemy to wszystko smażyć na oliwie, z oliwek.
Tutaj jedna łyżeczka, około 15 gram wystarczy. No i nasze śniadanie wychodzi w 900 kalorii. Jest to jak na pierwsze śniadanie dość dużo, ale tak jak każdy wie, śniadanie jest najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia. Mamy 43 gramy białka, 55 gram tłuszczu i 58 gram węglowodanów. Dobrze, to jest nasze śniadanie. Oczywiście tutaj te orzechy usuńmy, bo to jest, prawda, już od Was będzie zależeć, <clears throat> co sobie dodacie. Ale na przykład ten miód pszczeli polecam. Ma mało kalorii, ma węglowodany proste, także bardzo dobre na śniadanie. Oliwa z oliwek. Ogólnie tutaj też możemy troszeczkę zmniejszyć. Musicie zawsze pamiętać, żeby patrzeć na te wartości, żeby Wam nie przekraczały. Czyli pierwsze śniadanie mamy już gotowe. Obliczamy sobie teraz śniadanie na przykład drugie. Będzie 2 godziny później, albo 2,5. Dobrze. Drugie śniadanie. Co zjemy drugie śniadanie? <clears throat> Ogólnie tutaj już sobie możemy zastosować. Musimy już zjeść jakiś pełnowartościowy posiłek typu pierś z kurczaka, około 150 gram. Do tego dodajmy ryż basmati, około 100 gram. Do tego jakieś warzywa, jakieś brokuły, ale tego nie wliczamy w dietę. Następny posiłek dajmy przedtreningowy. Przedtreningowy. Raz, dwa. Dajmy około 12. Czy tutaj najlepiej zjeść <clears throat> również pierś z kurczaka. Teraz mi to gdzieś tu uciekło. Kurczak pierś. Również za 150 gram. Do tego ziemniaki.
Ziemniaki. Tutaj w sumie praktycznie to nie ma znaczenia, czy wcześnie, czy późno. Około 500 gram. Musimy też pamiętać, że w ziemniakach jest praktycznie, jeżeli chodzi o tłuszcz, to nie ma w ogóle tłuszczu. Jedynie ogólnie każdy twierdzi, że ziemniaki są bardzo tuczące. Oczywiście są tuczące takie domowej roboty przez nasze mamy czy babcie, ponieważ jest tam, te ziemniaki są zalewane tłuszczem, czy tam śmietaną, tłuszczem, nie wiadomo jeszcze czym. No i wtedy się robi taka bomba kaloryczna, ale same ziemniaki bez żadnego polewania czymkolwiek, czyli takie, jak można powiedzieć, postne ziemniaki, mają tylko 1 gram tłuszczu, 61 gram węglowodanów. I właśnie przy redukcji ziemniaki są bardzo dobre, ponieważ pół kilo ziemniaków naprawdę potrafi zapchać, a jak każdy pewnie przy redukcji wie, że głód czasami doskwiera <clears throat> przy samym ryżu, także ziemniaki są bardzo dobre na redukcji. Mamy kurczak pierś, ziemniaki. Do tego możemy jeszcze dodać <clears throat> tutaj oliwę z oliwek 10 gram, 10 gram. Do tego oczywiście do każdego posiłku jakieś warzywa, brokuły, marchewka. <clears throat> Dobrze. Posiłek, czyli bezpośrednio po, czyli przyłóżmy, że nasz trening trwa około 1,5 godziny max. Tutaj wypijamy porcję białka. Ja sobie posłużę się synchą 6. To jest 20, bodajże 3 czy 31. Razu 44. Już ja nie pamiętam, przyłóżmy, załóżmy, że miarka ma tam 44 gramy bodajże. Tyle ma miarka z jedna. W każdym razie białko bezpośrednio po treningu, żeby dostarczyć aminokwasy. Oczywiście jeszcze do tego białka dołóżmy jakieś aminokwasy, żeby to jeszcze szybciej weszło w obieg, abyśmy Dostarczyli naszemu organizmowi wszystkie potrzebne rzeczy, aby nasz mięsień był stały. Dobrze, więc kolejny posiłek, czyli to jest jakieś pół godziny później, to jest potreningowy. Oczywiście musimy pamiętać, żeby zaraz po treningu nie jeść, ponieważ nasz żołądek jest, tak powiem, osłabiony po treningu, prawda, jeszcze pijąc wodę, ten żołądek też pracuje cały czas przy wysiłku. Dobrze, więc tutaj bierzemy stek, około 200 gram, do tego makaron durum. Tutaj akurat dajemy różne kształty, około 180 gram. Do tego tutaj też możemy dodać jeszcze oliwę, z oliwek 10 gram. Dobrze. Kolejny posiłek, będzie to posiłek taki luźny. Posiłek numer. Posiłek raz, nazwijmy go. To będzie 2 godziny później. Tutaj możemy dać, prawda, kurczak, pierś, kurczak pierś, 200 gram. Do tego ryż basmati, około 150 gram. Tutaj wszystkie wartości, prawda, są przed gotowaniem, czyli jeżeli na przykład sobie mierzycie ryż, to 150 gram, to prawda, dajecie sobie na wagę, nie wiem, tam jakąś miskę, czy garczek, czy tam nie wiem co, i wsypujecie ziarna 150 gram. Tak samo przy mięsie, przy wszystkim. Tak samo przy ziemniakach, nawet te 500 gram to są ziemniaki z łupą, z wszystkim.
Dobra. Oczywiście teraz tutaj sobie musimy zobaczyć, ile nam to wszystko wychodzi. Czyli tutaj już praktycznie zamykamy. Kolejny posiłek będzie, dajmy posiłek drugi, to jest 30, czyli tylko co możemy dodać 75. Tutaj dodamy również, więc tak, czemu akurat cały czas kurczak, kurczak, kurczak? Oczywiście to jeżeli chodzi o mięso, to musicie też wybrać sobie sami, czy chcecie, jeżeli chodzi o białe mięso, to czy kurczak, pierś kurczaka, czy indyk, na przykład. Jeżeli chodzi w moim przypadku, jedyne mięso, które mi, tak powiem, nie wchodzi, jest to indyk. Mogę jeść kurczaka, pierś kurczaku mogę jeść no, tonami, z wołowinę tak samo, nie ma z tym jakiegoś problemu. Oczywiście to jest tylko przykład. Rozumiem, że dieta jest dość kosztowna i tutaj praktycznie no, to jest 150, 300, 300, 600, 600, 600 gram kurczaka, piersi z kurczaka nie jest jakieś bardzo tanie i zdaję sobie z tego sprawę, że po prostu jest to kosztowne. Dlatego to jest tylko przykład. Oczywiście musicie się liczyć z tym, jeżeli chcecie tą dietę, to bez, prawda, spożywania dużej, dużej ilości mięsa nie zrobicie tak naprawdę nic. Jest to budulec, ogólnie białko jest budulcem masy mięśniowej. Węglowodany są tylko potrzebne do tego, abyście mieli energię. Tak samo tłuszcz i węglowodany dają wam tylko energię, białko wam buduje mięśnie. Czyli tak naprawdę, jeżeli będziecie jeść mięso, to na pewno rezultaty będą bardzo duże. Dlatego powinno się spożywać dość dużo mięsa. Oczywiście dajmy kolejny, to dajmy kolacja.
Raz, dwa. Kolacja. Tutaj bierzemy sobie w zależności, prawda, co uważacie. Na przykład ja osobiście lubię zjeść wołowinę, czyli steaka, prawda, na noc. Lubię zjeść steaka, niektórym, prawda, to szkodzi na żołądek, się źle czują się tacy, że tak powiem, wzdęci. Mi akurat to nie przeszkadza. Tutaj około 150 gram wołowiny, mamy 30 gram białka. Ile tam z tym białkiem? 303, trochę przesadziliśmy. No to 100 gram. I do tego, prawda, jeszcze możemy dodać jako ostatni, że tak powiem, posiłek przed spaniem. Czyli dajemy na przykład 2 godziny jeszcze później, przed samym spaniem. Na przykład przyjmujemy kazeinę, to jest bodajże w 32 gramy, to jest w każdym bądź razie tam jedną miarkę, no tylko nie pamiętam, ile to ma miarkę, czy 32, czy więcej. Ale zobaczymy na wszelki wypadek. Ile ma w miarce? 32 gramy, także trafiłem dobrze. Jedną miarkę kazeiny, ogólnie żeby było tak 20 kilka gram tych, prawda, tych białka. Oczywiście tu jest podwyższone, ale oczywiście to jest odżywka, tak samo tutaj jest odżywka. To tym się nie powinniśmy jakoś specjalnie martwić. No i tak czy siak wyszło nam, prawda, zapotrzebowanie kalorii, wyszło nam tutaj wszystko, mamy sumę dobową. Teraz sobie sprawdzimy, jak to wygląda w praktyce. Czyli kalorie mamy podwyższone o 100, ponad, leciutko ponad 100 kalorii. Białka mamy 20 gram więcej, tłuszczu mamy 14, a węglowodanów mamy o 3 mniej. I teraz, czy to jest, prawda, dobrze, czy nie, czy musimy tak, można powiedzieć, co do grama wszystko mieć tutaj ułożone? Oczywiście nie.
przy układaniu. Jeżeli chodzi o masę, jeżeli chodzi o typ ektomorfika, to tutaj nie ma jakiegoś spięcia, tak jak mówiłem też wcześniej, że jest troszeczkę więcej, nawet troszeczkę Wam jest to na korzyść. Oczywiście też tutaj nie ma jakichś dużych skoków, więc tutaj nie ma się co martwić. Jeżeli chodzi o tłuszcz, jeżeli na przykład się boicie, chociaż no jeżeli tak jak tutaj te poradniki były i macie ten typ ektomorfika, inne typy powinny, prawda, jeżeli ten tłuszcz jest wyższy, no powinny troszeczkę tutaj poobniżać. Akurat tutaj ten tłuszcz nam dodał trochę z tej oliwy, ponieważ 10 gram oliwy z oliwek to jest 10 gram tłuszczu. No tutaj mamy oliwę raz, dwa, trzy, 30 gram, czyli jakbyśmy odjęli, mielibyśmy 70, czyli byłoby no sporo mniej. Także na tą oliwę tutaj można oczywiście troszeczkę odjąć i będzie w porządku. I to jest przykładowy, prawda, taki plan żywieniowy. Ile posiłków mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 posiłków, odstęp około 2 godzin, 2,5. I to by było na tyle. Tak jak mówię, zapraszam jeszcze raz. Moim zdaniem, tutaj nie, też korzystam właśnie z tej strony, to jest potreningu.pl. Trzeba się zarejestrować i mamy do dyspozycji właśnie <coughs> wszystko, co tutaj oferują. Możemy sobie rozpisać treningi, jakieś pomiary. Fajna sprawa, ja oczywiście tylko korzystam tutaj, gdy układam sobie jakieś diety, czy tam układam innym osobom diety. Korzystam właśnie z dzienników treningowych, przepraszam, żywieniowych, ponieważ ładnie to jest wszystko tutaj zrobione. Wszystko opisane, nie trzeba szukać, nie trzeba sobie dodawać, kurczę. Jest po prostu łatwiej i szybciej. I co? To było na tyle. Kończymy temat związany z dietą. Kończymy z dietą temat. I co tam? Także jeżeli ktoś nie ogląda wcześniejszych poradników, to zapraszam na obejrzenie pierwszego odcinka. To był związany z zapotrzebowaniem kalorycznym, czyli ile w ogóle potrzebujemy energii. W drugim obliczamy wartość odżywczą, czyli ile potrzebujemy białka, tłuszczu, węglowodanów. I w tym vlogu, prawda, poruszyliśmy. Zrobiliśmy po prostu swoją pierwszą dietę.
Użyliśmy tutaj produktów, które są najlepsze, jeżeli chodzi o węglowodany, jeżeli chodzi o białko, jeżeli chodzi o tłuszcz. Także, <coughs> przepraszam, stosujcie się do moich rad, a taka łapa będzie. Songo AF. Pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania. Na razie.